Budowa tunelu średnicowego, który połączy trzy największe łódzkie stacje, trwa i mamy teraz dla Państwa prawdziwą gratkę. Zaraz zobaczymy na własne oczy, jak działa Faustyna, jedna z dwóch maszyn TBM, która wystartowała z komory przy ulicy Długosza.
TBM tunneling process consists of two main modes.
Drążenie tunelu składa się z dwóch podstawowych etapów.
One is advance, moving forward, which is excavation.
Pierwszy to posuwanie się do przodu, czyli wiercenie.
The other one is installation of this excavation.
Drugi to układanie żelbetowych segmentów osłony tunelu.
The other one is installation of these concrete segments. First, you start turning the cutter head.
Najpierw uruchamiamy tarczę.
Yeah, once the cutter head reaches the RPM you require, then you start the hydraulic system of the thrust cylinder, which is pushing the TBM forward, thrusting through the segment.
Gdy ta osiągnie pożądaną liczbę obrotów na minutę, działać zaczyna system hydrauliczny, który popycha maszynę do przodu, opierając się na żelbetowych segmentach. Te mają 1,5 metra, więc kiedy tyle wydrążymy, maszyna zatrzymuje się i budujemy kolejny pierścień.
Yeah, because our segments for this project are 1.5 meter length. Once we achieve the advance of and this cycle carries on like this.
I później cykl się powtarza.
As you can see, we transfer the segments we have in the service vehicle.
Segmenty przewozimy specjalnymi pojazdami, później są one dostarczane do erektora.
Then segment will to the segment feeder.
To maszyna, która porusza się w poziomie po okręgu i układa tubingi w wyznaczonym miejscu.
Segment feeder will feed into the erector. Erector is a 360, which gets these segments to the position where you require. Per excavation, we are taking out 90 cubic meters of excavated soil.
Podczas jednego drążenia wydobywamy 90 metrów sześciennych gruntu.
But we have to put into the factor that it's bulking as well.
Ale trzeba pamiętać o tym, że urobek zwiększa swoją objętość na powierzchni, więc dużą część placu budowy przeznaczamy na jego składowanie.
So on the ground and on the surface, the volume is more. So the main part of the job site or logistic is prepared for muck storage. We are working in two shifts with three teams, because this is like a factory working 24/7, and of course people are very important and they have to rest.
Trzy zespoły pracują na dwie zmiany. Tu jest jak w fabryce. Działamy 24 godziny na dobę, a ludzie przecież muszą też odpoczywać.
And each shift has a responsible engineer, responsible superintendents, supervisors, TBM operators.
Na każdej zmianie są inżynierowie, koordynatorzy, kontrolerzy czy operatorzy TBM. Pracujemy w międzynarodowym zespole, my jesteśmy z Turcji, ale w naszej drużynie są też Polacy, Ukraińcy, Anglicy, Niemcy.
So we have Polish, Ukrainian, English, German, a lot of from different countries, nationalities, but this is a part of the job.
To część naszej pracy.
For example, the conservative method of excavation is that you don't have a machine, you don't have a shield to protect yourself.
Podczas drążenia tradycyjnymi metodami nie ma maszyny i tarczy, która chroni osoby pracujące pod ziemią.
So it's open, for example, in the ground, you know, they might be gases or the ground might be stable and collapse into the working area.
A tam mogą być gazy, ziemia może się zawalić. Ale w technologii TBM chroni nas gruba warstwa stali.
But on the TBM, we have approximately 5 centimeters of steel between us and ground.
Jesteśmy zamknięci w czymś na kształt łodzi podwodnej, a maszyna powstrzymuje napór ziemi.
So think that is a subsurface is very important because otherwise the ground will collapse and it will create settlements on the surface.
To również zapobiega osiadaniu gruntu i chroni obiekty na powierzchni.
For us, most important thing is safety, but I don't divide the safety between the personnel working here or outside.
Dla nas bezpieczeństwo jest najważniejsze. Priorytetem jest zarówno bezpieczeństwo tych, którzy pracują pod ziemią, jak i ludzi nad nami.
There are for us same priority.
Choć o Faustynie mówi się mała, maszyna musi wykonać ogromną pracę. To urządzenie wydrąży w sumie 4 tunele.
Jej podróż teraz, na samym początku, jest niezwykle ważna, dlatego że za około 500 metrów napotka na ścianę przyszłego trzeciego przystanku, co jest, myślę, bardzo istotne i ta ściana jest już we właściwej lokalizacji zgodnie z właściwą niweletą. I później przesunie się do tej komory odolanowskiej, gdzie czeka ją obrót o 180 stopni i wyruszy w podróż około 1200 metrów, aż dojedzie gdzieś w okolicy ulicy Skarbowej. I tam zostanie przerzucona na drugą stronę torów i zawróci i będzie podróżować około 750 metrów do właśnie już wtedy przystanku Włókniarzy, na którym wykona jeszcze jeden obrót i powróci na drugą stronę torów, gdzieś mniej więcej w tej okolicy, do tej ostatecznej komory po 700 metrach. To będzie jej taka podróż. W sumie 3500 metrów. Maszyna jest dostarczona przez doświadczonego wykonawcę tego typu technologii z Niemiec, firmy Herrenknecht. Maszyna posiada certyfikaty CE, co samo w sobie gwarantuje nam zarówno sprawność, jak i jakość wykonania, ale przede wszystkim właśnie bezpieczeństwo. Przekłada się to na to, żeby osiadanie gruntu, które jest związane z pracą takiej maszyny, było jak najniższe. Pracujemy w tej chwili nad tym bardzo intensywnie, wspólnie też z firmą monitoringową, która monitoruje każdy centymetr postępu. Monitoring i jakość maszyny przekłada się na jakość ostatecznych prac. Ten cały odcinek, który mała maszyna wykona, jest tak naprawdę zrobiony pod ziemią. Pierwotnie gdzieś tam dawno, dawno temu, jak spojrzeć pierwotne założenia, to miała być technologia ścian szczelinowych. Dzięki temu, że taka nie będzie, to najbliższe tutaj arterie dosyć ważne i główne pozostaną właściwie nienaruszone. Podobnie jest z olbrzymią siecią, tutaj szczególnie ważną dla kolektorów ściekowych, ogólnospławnych. To wszystko zostanie nienaruszone dzięki temu, że idziemy technologią TBM. Natomiast rzeczywiście my prowadzimy budowę w tej chwili coraz większej ilości miejsc w Łodzi i na pewno te wszystkie elementy, które będą na ziemi, będą wpływały na funkcjonowanie miasta. Chyba jedyną na to receptą jest cierpliwość i trzymanie kciuków za to, żeby udało nam się w jak najlepszym harmonogramie zrealizować całą inwestycję.
Dziś to wszystko, a najciekawsze informacje dotyczące budowy tunelu średnicowego w Łodzi znajdą Państwo w programie Łódź po kolei. Do zobaczenia!